Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych strzelców z prognozą na ostatni miesiąc dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Drogie strzelce, korzystając z okazji, przede wszystkim życzę Wam dużo miłości, radości, zdrowia, szczęścia, realizacji marzeń tych wielkich, tych małych, tych najmniejszych, ale przede wszystkim takiego poczucia, że wszystko jest dobrze, życie Wam sprzyja, jesteście na właściwej ścieżce. To jest, rozpoczynamy tak naprawdę Wasz sezon mm, urodzinowy, a właściwie już rozpoczęliśmy w listopadzie i w grudniu, kochani, w listopadzie macie urodziny, dlatego wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Ja strzelce i ten znak zodiaku mam bardzo w sercu, ponieważ mój syn jest spod znaku strzelca, końcówka listopada. Także też zajmuje mi już przygotowanie przyjęcia urodzinowego i mam nadzieję, drogie strzelce, że będziecie świętować, świętować, cieszyć się bliskimi, sobą i taką piękną, urodzinową energią. Zobaczmy, co dla Was, jaka energia w grudniu dla strzelców. Zobaczmy. Zacznijmy od generalnej energii. Pamiętajcie, drogie strzelce, że odczyt jest kolektywny, więc bierzcie to, co z Wami rezonuje. Ładnie się to zaczyna. Czwóreczka i trójeczka buław. Królowa mieczy w koronie. Zobaczmy, jakie fundamenty. No właśnie, trójka kielichów. Będziecie świętować, świętować i tej lekkości Wam, drogie strzelce, potrzeba. Sąd ostateczny w przeszłości. Paź bu-, buław, super. Piątka kielichów, przepraszam, piątka monet. Szóstka buław. Ósemka mieczy i koło fortuny. No, drogie strzelce, musimy porozmawiać, bo wasze życie w okresie listopada i grudnia bardzo się zmieni. Nie będę żartować, zmiany idą duże, bo w przeszłości pojawiło mi się, pojawił się sąd ostateczny, czyli przebudzenie do innej rzeczywistości. Ja to tak mówię bardziej technicznie, pewnego rodzaju zmiana linii czasowej, skok kwantowy, którego wy dokonujecie. I e, tego jest nie koniec, to jest dopiero początek zmian. Można powiedzieć, zmiany dla Was zaczęły się kilka tygodni, być może kilka miesięcy temu i będą y, Można powiedzieć, tempo nie będzie się zmieniać, wręcz przeciwnie. Rozkład kończy się kołem fortuny i to jakby taka piękna klamra się pojawia. Pojawia się zmiana, pojawia się dla Was odwrócenie losu, prawdopodobnego, prawdopodobnie związanego z Waszym poczuciem braku. I zaraz do tego braku dojdziemy. Drogie Strzelce, no nie będę ukrywać, że będzie się dużo działo, bo to są bardzo mocne karty i mam poczucie, że z, część strzelców zrobiła pracę z przekonaniami. Ósemka mieczy mówi mi o tym, że część z Was czuje takie poczucie utknięcia w sytuacji, sami ze sobą, tak jakbyście nie mogli zrobić ruchu. Natomiast musicie pamiętać, że to nie jest wisielec, czyli rzeczywistość Was przytrzymała, tylko to są Wasze przekonania. I muszę tutaj zacytować Henry'ego Forda, który mówił, że jeżeli wierzysz, że możesz, to możesz. Jeżeli wierzysz, że masz, jeżeli wierzysz, że nie możesz, to też masz rację. Tak silne są Twoje przekonania. I cała nasza rzeczywistość bazuje na Twoich przekonaniach. Jeżeli wierzysz, że coś jest dostępne dla Ciebie, to to przyjdzie i jest dostępne, tak jak sukces i rozpoznanie. Puścicie blokady, przyjdzie do Was piękny sukces i rozpo- rozpoznanie na ścieżce zawodowej. To może być też kwestia taka, że część strzelców postanowi w tym miesiącu wyjść ze swoim, ze swoją pasją, ze swoim hobby, coś, co robicie być może po godzinach, coś, co chcielibyście, żeby było waszym życiem zawodowym i dawało wam pełne wsparcie finansowe, którego teraz może brakować, to są na to szanse, drogie strzelce. Jest szansa, ta energia nadchodzących tygodni będzie sprzyjać temu, abyście poszli za tą ścieżką wolności, pasji, rozwoju, eksplorowania nowych terenów. I mam poczucie, że ta energia stabilnego domu, otoczenia, miłości, radości i takiego dobrego czasu z przyjaciółmi, rodziną, być może właśnie w okolicach waszych urodzin, będzie Wam sprzyjała, jeżeli chodzi o rozwój. Być może przyjdzie nieoczekiwana, nieoczekiwany prezent od losu wraz z nową ofertą pracy. Trójka buław mówi o tym, że my już podjęliśmy decyzję i czekamy na pierwsze rezultaty. Może czekać Was podróż, zdecydowanie może być tutaj podróż, być może mm, będzie to zawodowa podróż, może być to też podróż z Waszymi przyjaciółmi w ramach właśnie świętowania urodzin, być może święta, na święta wyjeżdżacie, ale da Wam to przepiękną energię radości, spójności, zadowolenia.
Natomiast królowa, Bu-, królowa Mieczy, która jest królową no bullshit, mówi mi o tym, że Wy stajecie prawdzie i ze sami ze sobą i podejmujecie dla Was dobrą decyzję, która prowadzi tak jakby do reakcji łańcuchowej i mm, macie przepiękną zmianę na Waszą korzyść w grudniu. Mam wrażenie, że część z Was żyje w poczuciu braku. Mogą to być braki finansowe, mogą to być brak emocjonalnego yy, spełnienia, może to być brak bezpieczeństwa. Podaję kilka przykładów, bo odczyt jest kolektywny, kochani. Każdy jest w innej sytuacji. Natomiast ta karta mówi też o tym, abyście się nie stawiali w, w takiej pozycji ofiary. Nie czuli się pokrzywdzeni, tylko pamiętali, że zawsze macie możliwość wykorzystania nawet najtrudniejszej sytuacji. I korzystajcie też z rozpędu, bo sąd ostateczny to jest karta naprawdę dużej, dużej zmiany. I Wy już częściowo zasmakowaliście, że ta zmiana jest możliwa, możecie iść do przodu. Zobaczmy, co z kart wyroczni, co ze znanej, co z nieznanej ścieżki. <laughs> Chciałam powiedzieć ze znanej ścieżki. <laughs> Ja bym chciała, żeby te ścieżki były bardziej znane niż nieznane, ale niestety to tak nie jest. A te zmiany przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie. Jak już często na nic nie liczymy i odpuszczamy, to przychodzą piękne zmiany. Natomiast naprawdę macie szansę zdobyć rozpoznalność, tak słyszę, rozpoznawalność. Jeżeli, drogie strzelce, myślicie o tym, aby pokazać się w social mediach, aby pokazać swoją pasję, to może być wszystko od waszej pasji kulinarnej, sportowej, wszelakiej. A nawet jeżeli chcecie po prostu się pokazać, to jest to bardzo dobry moment, bo on może przynieść Wam nowe możliwości. Często jest tak, że my mamy jakiś talent i myślimy sobie, że to wcale nie jest talent, tylko zainteresowanie i nagle jak pokazujemy je światu, to nagle się okazuje, że ktoś właśnie na to czeka. I mam wrażenie, że grudzień będzie właśnie taki dla Was, strzelce, że pójście za głosem pasji, serca wyrwie Was z tego trybu braku, zagwarantuje Wam sukces. Jak jeszcze popracujecie troszeczkę nad przekonaniami, to wszystko doprowadzi do przepięknych zmian w Waszym życiu. Myślę, że ten grudzień to może być miesiąc, w którym powiecie sobie przed i po. Tak duża może być zmiana, patrząc jeszcze na sąd ostateczny. Zobaczmy, co z nieznanej ścieżki. Wewnętrzny krytyk, Wewnętrzny krytyk to jest, kochani, taki program, który mamy zainstalowany w głowie, takie przekonanie, które właśnie nam mówi, yy, tego nie dasz rady, nawet nie próbuj, ale brzydko dziś wyglądasz i tak dalej, i tak dalej. Ten wewnętrzny krytyk, ten nasz pan prokurator, który nas oskarża za każdym razem, cały czas albo często, w zależności od nasilenia, u kobiet to jest znacznie częściej, ten wewnętrzny krytyk ci mówi, co możesz, czego nie możesz, co źle zrobiłaś i najczęściej wyciąga te takie przykłady, co ty źle zrobiłaś, dziewczyno albo chłopaku. I pamiętajcie, że ten wewnętrzny krytyk to nie jesteś ty, to nie jest twój głos, tylko to jest program tego wszystkiego, co usłyszałeś, usłyszałaś na swojej ścieżce. I ten program można zamienić. Każde przekonanie można odinstalować i zamienić wzmacniającym. Spytaj swoje anioły. To jest karta, która zaprasza Cię do kontaktu z aniołami, z przewodnikami, do chwili medytacji, do tego, aby swoje intencje wypowiadać na głos. Ja często jak jadę samochodem, to gadam do siebie jak najęta. I wtedy rozmawiam ze swoimi przewodnikami, ze swoimi aniołami i robię to na głos. Pamiętajcie, każą mi to powiedzieć teraz moi przewodnicy, żebyście swoje intencje wypowiadali na głos, a naj-, najlepiej zapisywać je, bo to już nadajecie fizyczną formę, yy, dosłownie jak zaklęcie. Zaklęcie jest niczym innym jak, jak jakby nadaniem intencji, yy, albo wysłaniem intencji we właściwe miejsce. Tym jest po prostu takie typowe zaklęcie. Drogie strzelce, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Bawcie się wspaniale, bawcie się dobrze, potrzebujecie lekkości. Popatrzcie na te przekonania, które Was trzymają w martwym punkcie i pamiętajcie, że sukces jest dla Was możliwy. Dodatkowo energię, yy, źródło, wszechświat, jakkolwiek to nazwiecie, przyjdzie Wam z pomocą i zakręci kołem fortuny na Waszą korzyść. Wszystkiego dobrego, dziękuję, że jesteście ze mną. Zostańcie na dłużej, zapraszam do subskrypcji i jak zawsze do zobaczenia.
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands. You say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back.
Crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up. Teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love. Keep on talking, but I'm already gone. You had your shot, but you went about it all wrong. Tried to pull you in close, eyes were locked on your